Intryguje mnie, znów zabrał głos Branicki, jeszcze jedna kwestia. Mianowicie, dlaczego pan, panie Kornacki, wiedząc o śmierci Mądalskiego i rozpoznawszy stewarda, nie uczynił z tego natychmiastowego użytku? Żałuję, odparł Kornacki, ale zbił mnie z tropu swym niezwykłym opanowaniem i pewnością siebie. Poznałem go oczywiście, chociaż bardzo się zmienił od tamtych czasów, ale już chwilę potem, jak spojrzeliśmy na siebie, osaczyły mnie wątpliwości. A może to ktoś tylko podobny do Kowalskiego? Nie dysponowałem przecież żadnymi dowodami przeciwko niemu. A jeśli się pomylę i rzucę oskarżenie na niewinnego człowieka? Słowem, postanowiłem rzecz przemyśleć dokładnie. Jak na nieszczęście wieczorem przyszedł Aleksander Hurał. Byłem wtedy w salonie razem z panami Wrońskim i Selektem. Przyznaję, że pod wpływem opowieści Hurała, niewtajemniczonego w to, że panowie Wroński i Selekt są z milicji, zapomniałem na pewien czas o stewardzie. Bawiło mnie nawet słuchanie monologu tego samochwały. Opowiadał z rozbrajającą szczerością o swym życiu prywatnym i tylko o nim. I wyglądało na to, że centrala skierowała go do Gabonu jedynie w tym celu, aby mógł przeżyć kilkanaście pikantnych przygód. Później już nas znudził, ale przecież nie mogliśmy go wypraszać. Gdy poszedł, odetchnęliśmy z ulgą. Wówczas powróciłem myślami do stewarda. Postanowiłem wyjść z salonu. Udałem się na pokład i przez dłuższy czas stałem na rufie, rozpamiętując wszystkie szczegóły tragicznej sprawy Joanny, a także usiłując przypomnieć sobie jakiś charakterystyczny szczegół w wyglądzie Kowalskiego. Nie byłem pewny. Naprawdę nie byłem w 100% pewny, czy steward jest znanym mi sprzed lat Janem Kowalskim. A kiedy w pewnym momencie odwróciłem się od burty, ujrzałem go przed sobą. Stał jak nieziemska zjawa, wyższy ode mnie, z rękami uniesionymi na wysokość głowy, w których trzymał napięty sznur. Chciałem krzyknąć, zawołać o pomoc, ale nie wiem, czy mi się to udało. Niczego więcej nie pamiętam. Nieźle pana urządził, powiedział Branicki. A czy wówczas, kiedy już leżał pan w mesie, nie miał pan świadomości, że jesteśmy przy panu? W mesie? Nic nie wiem o tym, że leżałem w mesie. Obudziłem się w kabinie i dopiero wtedy wszystko mi się przypomniało. Ciąg dalszy jest chyba jasny, prawda? Kapitan Rajski zamknął notes. Dla kogo jasny, to jasny, znów zaoponował Branicki. Dla mnie niezupełnie. Po pierwsze, steward zszedł z pokładu. Jak się nań dostał niepostrzeżenie? Po drugie, dlaczego się powiesił? Czy to jest takie jasne? Pan ma najwięcej wątpliwości, panie Branicki, rzekł Rajski. Ale to dobrze. Ja również lubię czyste sytuacje. Cudów nie ma. Na pokład mógł się dostać tylko po cumie dziobowej. Pokonanie odległości 4 metrów, czepiając się liny, nie jest dla zręcznego mężczyzny żadnym wyczynem. Musiał wejść na pokład, ponieważ rozumiał, że jeśli nie usunie inżyniera Kornackiego, koniec z nim. I znów zamierzał skierować podejrzenia w pańską stronę, panie Skoczek. Zaatakował pana Kornackiego, posługując się sizalowym sznurem. Ale przeliczył się.
Atak nie powiódł się, a wówczas, obserwując z ukrycia to wszystko, co działo się w mesie, postanowił skończyć z sobą. Już nie miał innego wyjścia. Albo czekać na stryczek w kraju, albo założyć go sobie samemu. Wybrał to drugie, w czym napięcie nerwowe z pewnością odegrało dużą rolę. Trudno bowiem założyć, aby jeszcze wówczas, gdy wiedział już, że pan Kornacki został uratowany, działać mógł z całkowitym spokojem i jasnością umysłu. Natomiast absolutne zaskoczenie pana Kornackiego na rufie, jak mi się zdaje, możliwe było dzięki temu, że steward pozbył się obuwia i chodził po pokładzie boso. Takim go przecież znaleźliśmy, wiszącego nad ładownią. Ukrył obuwie gdzieś na dziobie statku i jestem pewny, że marynarze w końcu je znajdą. Wie pan, co mi się w tej chwili przypomniało? Powiedział Feliks Skoczek z zadowoleniem. Pan mnie powinien usprawiedliwić. Zgodzę się, że powinienem wtedy wejść do chłodni. Nie wszedłem, tylko zajrzałem. Ale, jak sobie teraz przypominam, nie zobaczyłem wówczas tego drugiego kartonu z piwem, a powinienem był go zobaczyć z miejsca, w którym stałem. To chyba podsunęło mi myśl, że piwo zabrał Mądalski i poszedł z kartonem do siebie. Po drugie, sprawdziłem kabiny, ale zapomniałem powiedzieć, że oprócz zaspanego głosu z kabiny szóstej od inżyniera Mądalskiego posłyszałem także zdenerwowany głos z kabiny sąsiedniej, od pana Trzeciaka. Wynocha, dajcie pospać, to usłyszałem. A więc miałem chyba prawo sądzić, że wszyscy pasażerowie są w swoich kabinach, prawda? Przerwał na chwilę. Tak, dodał, tylko nie rozumiem, jeśli w kabinie pana Mądalskiego był wtedy pan Trzeciak, to kto był w kabinie pana Trzeciaka? Można to sobie objaśnić w sposób niezwykle prosty, powiedział kapitan Rajski. Idąc do kabin pasażerów, zaskoczył pan operującego na korytarzu stewarda, który nie miał innego wyboru, jak ukryć się w kabinie pana Trzeciaka, a po pewnym czasie wyjść, zamknąć ją na klucz i razem z kluczem od kabiny szóstej wyrzucić do oceanu. Może również i ten fragment zbrodniczego planu zrodził się wówczas, gdy czyhał w ciemnej niszy. Słowo daję, Branicki uderzył się w kolano. Pan zawsze dla wszystkiego znajduje jakieś wytłumaczenie. W tej chwili, panie Branicki, drobiazgowe odtworzenie przebiegu wypadków nie jest już ani możliwe, ani niezbędne. Możliwe byłoby wówczas, gdyby steward żył. Dedukujemy to wszystko. Mnie ta dedukcja całkowicie trafia do przekonania, rzekł Skoczek, a inni przytaknęli głowami. Tylko kapitan Bolesław Struga siedział zamyślony, jakby nieobecny. Teraz, kiedy pan kapitan Rajski tak obrazowo przedstawił nam prawdopodobny przebieg zdarzeń, kontynuował Skoczek, i kiedy myślę o tym morderstwie coraz bardziej rozprężony, przypominam sobie na przykład i to, że kiedy inżynier Mądalski pomagał mi otwierać drzwi chłodni, posłyszał jakiś odgłos, jakiś chrobot, tak się wyraził. Ja nie słyszałem niczego, ale możliwe, że on słyszał wtedy poruszającego się w niszy stewarda. Właśnie wtedy mogła mu się omsknąć noga i mógł się skaleczyć, prawda, panie kapitanie? Czekał, aż Rajski potwierdzi to domniemanie. Ma pan rację. A propos drzwi. Panie Skoczek, skąd miał pan klucze od chłodni?
Nie mówiłem panu? Z kuchni. Dobrze żyję z kucharzem, często przechowuję swoje piwo w chłodni i on zdradził mi miejsce, gdzie zawsze wiesza klucz. Słyszy pan, panie kapitanie? Ochmistrz Madej skierował te słowa do kapitana Strugi. Roch wiesza klucz od chłodni na jakimś haczyku w kuchni. Wszyscy mają do niego dostęp, a u mnie składa co jakiś czas meldunki, że z chłodni giną w tajemniczy sposób owoce. A to drań! Żaba, nie podejrzewa mnie pan chyba o kradzież owoców? Skoczek naburmuszył się. Pana nie. Wiadomo, że pan ceni sobie najwyżej polskie owoce południowe przetworzone w kraju, w Żywcu. Oficerowie Oriona mimo powagi chwili roześmieli się. Cała załoga znała upodobania radiooficera i wszyscy wiedzieli, że tęższego piwosza niż on nie ma na statku. Dajmy temu spokój, dodał ochmistrz Madej. Stracił pan karton piwa, ode mnie dostanie pan inny. Przed chrztem równikowym wypełniam butelkami całą lodówkę. Czy podczas ceremonii chrztu steward miał odegrać jakąś rolę? Spytał kapitan Rajski. O, był to przecież doświadczony marynarz, powiedział z przekąsem ochmistrz. Miał być golibrodą. Bosman opowiadał mi, że jednak tym razem z jego doświadczeniem było coś nie tak. W żaden sposób nie mógł rozrobić piany do golenia. Wiecie, co zrobił? On środki pieniące się rozrabiał w wodzie morskiej. Jak na doświadczonego stewarda morskiego była to próba całkowicie niezrozumiała. Bosman się zdenerwował. Przepraszam, rzekł Rajski. W świetle minionych zdarzeń możemy chyba powiedzieć, że owa próba przygotowania piany była dla stewarda zarazem próbą nerwów. Zgodzicie się panowie ze mną, że trzeba mieć doprawdy stalowe nerwy. Wiedział przecież, że pod pokładem, na którym odgrywał komedię Golibrody, leżał zabity człowiek. Mówi pan, że steward użył słonej wody. To znaczy, że jednak zawiodły go w tym momencie nerwy. Okropne. Co pan mówi, kapitanie? To wszystko jest potworne, po raz drugi odezwał się kapitan Bolesław Struga. Doprawdy nie umiem sobie wytłumaczyć własnego postępowania. Jak mogłem być tak zaślepiony? Jak mogłem właśnie jemu polecić, aby ustalił, kto spośród członków załogi znał przedtem inżyniera Mądalskiego? O ironio! Czyżbym naprawdę nie widział w nim żadnych wad? Czyżby to było możliwe, że człowiek, którego od lat darzyłem bezgranicznym zaufaniem, również w przeszłości wykorzystywał je w podobny podstępny sposób? Panowie wybaczą, jestem dowódcą tego statku. Ciężar odpowiedzialności, jaki spadł na moje barki, odczuwam w sposób szczególny. Czuję się po prostu współwinny. Kapitan Struga wygłaszał ten monolog, patrząc w stół. Rysy twarzy miał wyostrzone, napięta skóra uwydatniała kości policzków i szczęk. Ściągnięte czarne brwi tworzyły ponurą krechę na wychudzonej twarzy kapitana. Czuję się tak, jakbym świadomie wprowadził statek w oko cyklonu, a znalazłszy się w nim, jeszcze na dodatek wydawał błędne rozkazy. Nie wiem, czy panowie mogą mnie zrozumieć.
Panie kapitanie, Skoczek miał zamiar wesprzeć kapitana jakimś pocieszającym słowem, pomóc mu wyjść z rozterki, ale pozostali mężczyźni spojrzeli na niego w taki sposób, że umilkł. Uznali widocznie, że skoro kapitan Struga zaczął mówić, to nie dla zaspokojenia czyjejś ciekawości, lecz z najgłębszej potrzeby wyrzucenia z siebie myśli, które nie dawały mu spokoju. I nikt, nawet jego najbliżsi współpracownicy, nie powinni mu w tym przeszkadzać. 8 lat, tak, 8 lat spędzonych wspólnie, z blachą pokładu pod stopami. Żadnych urlopów, żadnych uciech. Mówił, że był sierotą, że wojna zabrała mu dom, rodziców, krewnych, że był zupełnie sam. Rozumiałem go. Ja także jestem sam na świecie, a moimi najbliższymi są wszyscy pływający po morzach marynarze. Rozumiałem go. To ja wstawiłem się za nim u armatora, kiedy zgłosił się z kelnerskimi referencjami z jakiejś restauracji i błagał mnie, abym mu pomógł zrealizować marzenie całego życia. Chciał pływać, chciał poznawać świat i ludzi, wśród których miał nadzieję znaleźć przyjaciół zdolnych zastąpić mu rodzinę. I ja, stary morski wyga, dałem się na to wszystko nabrać. Pomogłem mu w ominięciu pewnych formalności związanych z przyjęciem do służby we flocie. Ja, dobrowolnie, przez nikogo nie przymuszany, przyjąłem na siebie odpowiedzialność za tego człowieka i wszędzie ciągnąłem go za sobą. Razem pływaliśmy na Wulkanie, na Rozecie, na Czapli, a teraz na Orionie. Nigdy nie dążył do awansów, do szkół, które mogłyby uczynić zeń prawdziwie kwalifikowanego marynarza. Nigdy niczego nie zazdrościł ludziom. Zawsze taki uczynny, taki przywiązany. Starczyło mu to, co miał i był z tego zadowolony. A teraz co? Teraz okazało się, że przez 8 lat ukrywałem u siebie przestępcę. Panowie, nie dziwcie się, ale bardzo trudno mi jest w to wszystko uwierzyć. Przykro mi. Naruszył we mnie to, bez czego życie traci sens. Wiarę w człowieka, w jego uczciwość. Wstał od stołu i szybkim krokiem opuścił salon. Ma pan jeszcze nas, kapitanie, zawołał za nim Feliks Skoczek, ale nie było pewne, czy kapitan Struga to usłyszał.